Jestem studentką, mam dużo energii, jestem ciekawa świata i różnych jego obszarów. Uwielbiam kino i kiedy mogę, staram się chodzić na siłownię. Studiuję na Politechnice Warszawskiej. Działam też w przylegającym do niej Stowarzyszeniu Studentów BEST. Organizuję targi, a w międzyczasie zaczęłam karierę w międzynarodowej korporacji. Lubię działać szybko i próbować wielu różnych rzeczy, żeby wiedzieć, co chcę dalej robić w życiu. O Orange usłyszałam od znajomej. Bardzo zachwalała możliwości rozwoju. Zaaplikowałam przez stronę orangestudent.pl. Po dwóch rozmowach w naprawdę luźnej atmosferze zadzwonił telefon. Gratulacje, dostałaś się. Zrobiłam 3-miesięczne praktyki Let's Orange w zespole działającym na styku technologii i marketingu. Żadne tam parzenie kawy. Od razu szybkie wdrożenie, konkretne zadania, fajny projekt i zespół. Dostałam wsparcie, mnóstwo wiedzy i wyrozumiałego szefa. Stwierdziłam, że muszę tu zostać. Na co dzień planuję i wdrażam komunikację z klientami usług New Mobile. Analizuję potencjały grup klientów i uruchamiam kampanie z dopasowanymi ofertami. Rozpatrujemy też wszelkie reklamacje i wspieramy je komunikacyjnie. Pracuję zdalnie i mamy zadania idealnie dopasowane do połowy etatu. To elastyczność, której potrzebowałam. Pracuję w metodyce Agile, współpracuję z zespołami technicznymi, analitykami biznesowymi, prawnikami. Dzięki temu mogę uczyć się bez przerwy nowych rzeczy i mam dostęp do najnowszych technologii. Rok temu polecano mi praktyki w Orange, a teraz sama tu stoję jako ambasadorka, bo na serio warto przełączyć się na przyszłość. Jestem Ola i pracuję w Orange jako specjalistka w dziale Customer Value Management.